Po szóstym spotkaniu w sezonie wiosna dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozmawiamy z zawodnikami lidera Elit pierwszej Ligi B, Adrianem, a także Patrykiem z Accenture. Panowie, za wami, tak jak wspomniałem, szóste w tym sezonie spotkanie. No i wygrana siedem do dwóch. Czy waszym, czy waszym zdaniem kluczem dziś do zwycięstwa była ta bardzo, był ten dynamiczny fragment w drugiej połowie, kiedy chyba w ciągu dwóch minut ze stanu cztery do dwóch zrobiło się siedem dwa i chyba takim wynikiem zakończyło się to spotkanie?
No to był taki jeden z kluczowych momentów, w którym podgoniliśmy i zyskaliśmy spokój, no ale chciałbym powiedzieć, że od samego początku realizowaliśmy swój plan, czyli wyprowadzanie piłki od tyłu i korzystanie z tych największych atutów, szczególnie od dwóch meczów to Janek jest naszym największym atutem. E, dostaje tą piłkę, wykorzystuje ją i, i, i to jest nasz pomysł na to, na to wygrać.
No tak, właśnie Patryk Janek chyba w ciągu dwóch minut, jeśli dobrze widziałem, miał asystę i dwie bramki w tym kluczowym fragmencie. A co jeszcze twoim zdaniem dziś zadecydowało o waszej jednak przekonującej wygranej?
Em, Wydaje mi się, że siła woli, bo jednak e, wygrywaliśmy cztery zero, następnie straciliśmy dwie bramki i mieliśmy taki gorszy moment e, i czasami, e, czasami jest problem, żeby przeskoczyć. Natomiast nam się udało powstać, e, udało się przełamać właśnie ten trud e, i, i zmobilizować całą drużynę. I myślę, że to było takie kluczowe do wygrania te, tego meczu.
Adrian, to tak jak powiedziałem, wasze szóste spotkanie w tym sezonie, piąta, piąta wygrana. Tutaj wspomniałeś przed chwilą, że, że bardzo, bardzo fajny skład jest, jest w waszej drużynie i to jest jakby taką główną, główną zaletą, że jest kolektyw, że bardzo dobrze się zgrywacie, że no robicie marsz, można powiedzieć, po najwyższe, największe rzeczy w tym sezonie.
No, mam, mam nadzieję, że tak będzie, że nie zapeszysz teraz tym, <laughs> tym, tym powiedzeniem. Tak, muszę przyznać, że to już jakiś czas klaruje się ten skład i teraz e, na każdą pozycję in, w grze, w którą chcemy realizować, mamy osobę i mamy tak jakby zmiennika i fajnie się już dogadujemy, jeżeli chodzi o zmiany, jeżeli chodzi o dynamikę gry, żeby jej nie tracić. Więc myślę, że to może nam pomóc znacznie w osiągnięciu celu, czyli podium, a może nawet pierwszego miejsca.
Patryk, ten skład u was się krystalizuje, tak? Można powiedzieć, że te ostatnie sezony były takie przejściowe, ale teraz można powiedzieć, że to jest powoli już no ten jakby docelowo to jest to zestawienie, jakie chcielibyście mieć u siebie?
Tak, jak najbardziej. E, Widać to zwłaszcza, jaki zrobiliśmy progres względem poprzedniego sezonu, e, gdzie e, każdy mecz był praktycznie na równi bardzo dramatyczny e, i zawsze troszeczkę nam brakowało. Natomiast udało nam się zgrać. E, Mamy teraz zespół, który komunikuje się, który e, l- gra zespołowo. E, No i teraz, e, no cóż, e, mm, szykujemy się na podium, a przede wszystkim na pierwsze miejsce.
Na razie na najbliższy mecz się szykujemy, najważniejszy jest następny mecz.
Adrian, ty jesteś taką świeżynką troszkę w drużynie, w drużynie Accenture. Czy to, co widzisz w waszej grze w tych kilku meczach, w jakich, w jakich grałeś, to jest, to jest już to, co chciałbyś widzieć, czy jeszcze widzisz mimo tych dobrych wyników jeszcze duże, duże rezerwy do zorganizowania poszczególnych elementów w grze?
To znaczy przede wszystkim jak przyszedłem, od razu zastałem zespół, który chce grać w piłkę. Nie chce grać jakiejś długiej piłki, nie chce grać na siłę, tylko chce grać w piłkę. To jest wręcz przyjemność, żeby co czwartek, bo akurat w czwartki zwykle gramy, przychodzić tutaj, bo czuję, że Zawsze zastanie mnie jakaś fajna akcja, jakaś fajna wy- wymiana e, piłki, podań, jakiś fajny strzał i to jest budujące, żeby przychodzić, więc, e, więc tak.
Patryk, powiedziałem, że Adrian jest świeżynką, ty troszkę, troszkę mniej można powiedzieć, bo ty już jak wasza ekipa zaczynała przygodę z Elit Ligą cztery lata temu, też, też wtedy grałeś. Jakie ty masz wnioski po tej grze właśnie jeszcze no, tej przed, przedpandemicznej, a, a teraz na temat waszej drużyny, na temat ogólnie, ogólnie ligi?
E, Wiele się zmieniło, e, na pewno cała drużyna została przebudowana. E, Myślę, że wiele też się nauczyliśmy. Mm, Sama gra tutaj to w ogóle jest ogromna przyjemność i, i mamy dużo frajdy z tego. E, Cóż jeszcze mogę powiedzieć o naszej drużynie? E, No cóż, apetyt rośnie w miarę jedzenia, e, więc nie chcemy się zatrzymywać. E, Wyciągamy wnioski z błędów, które robimy, no i e, oby do przodu.
Tak, to też muszę, muszę przyznać, że e, jak popełniamy jakieś błędy, to potem są dyskutowane na grupie na WhatsAppowej, tak jakby analizowane, nagrania pomagają, także...
Czyli omawiacie, omawiacie błędy i, i dobre zagrania.
Tak, tak, klarujemy to, co chcemy, to, co chcemy grać, tak? Na przykład pierwszy mecz mieliśmy, czy ostatni w tamtym sezonie, taki parę strat, że straciliśmy szybko dwie, trzy bramki i potem szeroko dyskutowaliśmy to i zmieniliśmy sposób krycia i sposób ustawiania się, szczególnie dwóch osób z przodu, które grają bliżej siebie, nie puszczamy, staramy się nie puszczać tych piłek środkiem, więc to pomaga, ta rozmowa, nie?
Patryk, jeszcze tutaj jakiś wniosek nam zdradzisz z tych waszych odpraw pomeczowych i przedmeczowych?
Niestety nic więcej nie mogę zdradzić. E, Musimy e, pil- trzymać swoje tajemnice.
I tak już chyba troszkę za dużo powiedziałem.
Dokładnie tak. <laughs>
Dobrze, to żeby za dużo nie powiedzieć, powiem, że padło już tutaj y, powiedzenie taktyka roś, y, nie, apetyt rośnie w miarę jedzenia, to życzę wam takiej taktyki, żeby wygrać, cytując wypowiedź jednego, y, jednego fightera po jednej z walk słynnej i, i powodzenia, powodzenia w ostatnich spotkaniach.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.